Hej, hi, hello, witajcie na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Tak, jest blisko. A dzisiaj pytanie, gdzie jest to twoje pochwycenie? <laughs> Czyli po prostu to jest dla ludzi, którzy cały czas pytają, gdzie jest to twoje pochwycenie? No czekamy, już minęło trzy lata przecież od tego kowida i w ogóle tak samo w innej sytuacji. Nawet minęło dwa tysiące lat, a jeszcze kowida nie ma. O co ci chodzi? O co ci chodzi po prostu? No i teraz mam taki, słuchajcie, fragment dla Was. Drugi Piotra, drugi list Piotra, rozdział trzeci. Kochani, piszę do Was już drugi list. Chcę w nich dzięki powtarzaniu tego, co ważne, pobudzić do myślenia Wasze szczere umysły. Pragnę Wam też odświeżyć w pamięci słowa wypowiedziane przez świętych proroków oraz przypomnieć przykazanie Pana i Zbawcy podane Wam przez Waszych apostołów. Przede wszystkim wiedzcie, że w dniach ostatecznych, w dniach ostatecznych pojawią się szydercy, szydercy. Zainteresowani zaspokojeniem własnych zachcianek będą oni drwić. No i co z obietnicą jego przyjścia? Jakoś odkąd zasnęli ojcowie, wszystko trwa tak jak od początku stworzenia. Pomijamy kolejne wersety od dziewiątego. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, czyli z tym pochwyceniem, choć niektórzy uważają, że zwleka. Tymczasem On po prostu okazuje cierpliwość względem was. On nie chce, aby ktoś zginął. Przeciwnie, chce, aby się wszyscy opamiętali. Dzień Pana nadejdzie jak złodziej, wtedy niebo z trzaskiem przeminie, podstawy świata e, stopnieją w ogniu, ziemia podpo- odpowie za swoje działania i człowiek zda sprawę ze swoich dokonań. Oczywiście Dzień Pana, to Dzień Pana to mówi oczywiście o tym, jak będzie już po wielkim ucisku. E, więc wtedy będzie tak, bo, bo tutaj pisze, że wtedy niebo z trzaskiem przeminie, podstawy świata stopnieją w ogniu, bo to wtedy mówi się, że, o tym mówi Biblia, że w Apokalipsie, że na początku, kiedy było Noe, to było potop, to było pierwszy raz, kiedy Bóg po prostu, no niestety tak musiało to być, bo żeby grzech po prostu nie było i tak, jednak i tak się jakoś rozplenił. Ten grzech po prostu był e, i było właśnie zniszczenie świata przez potop. Teraz będzie zniszczenie świata po prostu przez ogień, także nie będzie przez potop. Tutaj się nie martwcie, że przez potop będzie, jakieś tam powodzie są. To nie będzie koniec, jak będzie powodzie. Po, e, koniec będzie, jak będzie ogień. Czyli to będzie wtedy koniec już. E, więc słuchajcie, Bóg nie dotrzymuje, Bóg, bo dotrzymuje właśnie obietnicę. Jak ktoś wam mówi, cały czas się z was śmieje, jest szydercą. A co było w pierwszym psalmie, jak czytałam, jak czytałam filmik wcześniej? Że nie przebywaj z takimi osobami, które cały czas się z ciebie śmieją i mówią, no za pięćdziesiąt lat, za dwadzieścia lat, za ileś tam lat, haha, żarty, żarty, no jakoś nie widzę. Ja sama czasami się śmieję, ale to ja wtedy sama się z tego śmieję, w sensie takim mówię, no wiesz, niedługo będzie pochwycenie, ale ja to wiem, ja to, ja, ja to mówię w taki sposób, że żeby ich zachęcić do tego w jakiś tam sposób, bo ludzie, jak powiem normalnie, to zaraz się obruszą i to i tamto. A jak powiem w takim, takim, że no wiecie, czekam na pochwycenie, a wy czekacie i tak z uśmiechem na twarzy, że naprawdę czekam na to, oni, oni doskonale o tym wiedzą. Ale to mówię po to, aby oni po prostu mogli troszeczkę się zastanowić naprawdę, że ja o tym myślę i mówię cały czas. To nie jest tak tylko sobie na chwilę. Więc nie poddajemy się, słuchajcie, nie poddajemy się i cały czas czekamy. Ja bynajmniej czekam na pochwycenie. Dalej robię swoje, co Bóg mi pokazuje, co właśnie tutaj pokazuje mi, co właśnie jak tu go słucham. Także powiem Wam, no, że to jest niesamowite, że Bóg to potwierdza i normalnie, jak wczoraj właśnie wracałam i tutaj rozmawiałam z pewną osobą, która powiedziała, że Bóg właśnie mówi, by nie siedzieć z tymi szydercami. I ja mówię, no dobrze, wow, fajnie, to idealny przykład do tego, co mówi Biblia o tym. Nie zasiadać z takimi osobami, które szydzą z ciebie cały czas, nawet w żartach, że pochwycenia nie będzie, albo czujesz się sama w tym wszystkim, że jesteś po prostu sama, że pochwycenie będzie czy nie będzie. Także powiem Wam, e, takie osoby, które, które z tego szydzą, no współczuję im po prostu bardzo, bo ja wiem, w jakim jestem tutaj miejscu. Ja po prostu jestem tylko szczęśliwa i czekam na to. Jak oni nie czekają, to ja dostawiam. Ja o tym mówię po prostu, co ja czekam. Tak jakbym mówiła cały czas, Boże, do wszystkich, czekam na mojego męża. No mąż mu przyjedzie, no mąż mu przyjedzie z zagranicy, tam pojechał, a był kiedyś, więc tak było. No mojego męża teraz nie ma, ale za chwilę zaraz przyjedzie, powinien być tam za dwa miesiące, czy, czy tam półtora miesiąca już, tak? Więc to jest takie samo, tak, takie, takie samo, takie coś. I to jak mówi się o tym, o swoim mężu, to jest naturalne, ale jak mówi się o Jezusie, że ma przyjść, nie, jeszcze nie znamy, nie widzimy tego czasu, jeszcze go nie ma, nie, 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 nie. To nie ten czas, jeszcze dziesięć lat, słuchaj, jeszcze poczekaj, nie? Po prostu, słuchajcie, normalnie Adam, nie, Adam, ja tylko już z tego się śmieję teraz. Po prostu współczuję tylko, że tak jest, no bo naprawdę mam takie serce, że mi tylko też szkoda takich ludzi, którzy tak myślą, że nie widzą w ogóle tych znaków. Wtedy wiem, że oczy mam jeszcze zamknięte, bo nie będą tych znaków po prostu widzieć. I choćbym była, mówię, jedna i znaki widzę, to po prostu i tak będzie, ogólnie Wam powiem, że mało osób będzie pochwyconych, bardzo mało osób będzie pochwyconych, bo ludzie dalej żyją, jak sobie żyli. Oczywiście teraz powiedz, co mamy teraz robić. No oczywiście, że mamy dalej robić to, co robiliśmy, no bo teraz wiadomo, nie wiemy, kiedy to będzie, jakiego dnia i w ogóle, jakiego dnia i godziny. Powtarzam to, to, co, co mówi Biblia, ale lata widocznie widzimy, co się dzieje, jakie znaki Pan Bóg pokazuje na niebie, na księżycu. Mówiłam o tym też przecież ostatnio. I powiem Wam, no, jak komety na przykład już spadają. Już jedna była już w naszej atmosferze, więc czekamy na kolejne, słuchajcie, komety. Ja czekam i się cieszę z tego, że to będzie zaraz w lada dzień. Naprawdę czekam na to, na te znaki, bo wtedy się cieszę jeszcze bardziej, że moje, jak to Pismo Święte mówi, podnieście swoje oczy i patrzcie w górę po prostu, bo odkupienie wasze jest blisko. Także tak to na tyle będzie. <laughs> Także się, słuchajcie, tym nie przejmujcie, bo jeżeli z Jezusa się naśmiewali, wyszydzali go, byli szydercami, to co, to, to, to co tym bardziej z nas? Szydzą z nas, że pochwycenia nie ma. Nawet tak samo może i wy, tak samo tutaj słuchający, którzy tak samo ze mnie szydzicie, gadam głupoty, to i tamto wszystko. Proszę bardzo. Ja dlatego wtedy wiem, ty jeszcze tym bardziej. Kolejny znak, że żyjemy w dniach ostatecznych. Także ja jestem jeszcze bardziej happy, słuchajcie. <laughs> Naprawdę powiem Wam, że mega się cieszę. I idę do kolejnych, słuchajcie, filmików. Tu, tu Pan Bóg właśnie mi pokazuje. Będzie bardzo ciekawy, bardzo ciekawy. To tylko tutaj już wam, właśnie Wam wspomnę. Może to będzie właśnie wtedy właśnie bardziej jutro. E, czy sen mojej córki był po prostu prawdziwy? I zdziwicie się, i to bardzo się zdziwicie, co Pan Bóg mówi na temat jednorożców w Biblii. Także tutaj już niedługo, niebawem <laughs> to nagram i Wam wtedy wszystko wyjaśnię, o co w tym chodzi. Także do usłyszenia i widzimy się w kolejnym filmiku. Bye! <laughs>